Cześć, z tej strony Tomasz, witam Was na kanale e prezenty kropka p l. Dziś bardziej elegancko, bo wymaga tego sytuacja, jaką jest rocznica ślubu. Przygotowałem na tę okazję kilka propozycji. Pierwszą z nich jest zestaw. Kubek wraz z ręcznikiem. Dedykacja: mąż Arek grzeje lepiej niż kawa. Gdy już będziecie bardzo rozgrzani po wszystkim, weźmie prysznic i wytrze się swoim nowym ręczniczkiem. Drugą propozycją jest, a właściwie są, spinki do mankietów. Kochany mężu, dzień, w którym mogłam Ci powiedzieć tak, był najpiękniejszym dniem mojego życia. Wzruszające. Trzecią, już ostatnią propozycją na dziś jest portfel Tomasz skazany na rozpieszczanie dzięki swoim pieniądzom. Znakomity portfel. Wszystkie te produkty znajdziecie w opisie pod naszym filmem. Wchodzicie na sklep, kupujecie. Filmy nasze subskrybujecie, lajkujecie. Do zobaczenia. Oglądajcie nas. Pa!